Poradzisz?
You.
Z tobą.
I want to know what you're doing here when you're obviously not.
Najwyraźniej nie jesteś tu mile widziany, więc po co przyszedłeś?
I don't owe you explanations.
Nie muszę niczego wyjaśniać.
Mary, what's wrong?
Co się stało?
I got a message you wanted me to right away.
Powiadomiono mnie, że jestem ci potrzebny.
It's all right. You can worry about it.
Nie ma się czym martwić, nic mi nie jest. Co się tu wydarzyło?
I'll tell you, but you have to go.
Powiem ci, ale ty musisz odejść.
Mary, no.
A Mary nie.
I want you to go for everybody's sake right now.
Odejść dla dobra nas wszystkich, natychmiast.
I mean it.
Naprawdę tak chcesz to załatwić? Tak.
So glad you're here.
Dobrze, że jesteś ze mną.
Mary, what did he do to you?
Co on ci zrobił?
I got an urgent message that you needed me.
Dostałem wiadomość, że mnie potrzebujesz.
Obviously, something happened.
Coś musiało się stać.
What was it?
Co?
It doesn't matter now.
To już nie ma znaczenia.
Was it that bad?
Coś aż tak złego?
What did he say to you?
Co on ci powiedział?
It's all right.
Już dobrze.
You don't have to talk about it.
Nie musisz nic mówić.
All you have to know is that I'm here now.
Jestem przy tobie.
I love you.
Kocham cię.
You hear me? Is
Słyszysz?
that a yes?
Czy to jest potwierdzenie?
Oh, Mason.
Nie zniosę tego.
Mary, I can't stand this. Something happened.
Coś się stało.
For heaven's sake, tell me what it was.
Na litość boską powiedz, co takiego? Biedne maleństwo.
He must have done something.
Na pewno coś ci zrobił.
Did he threaten you if you left him?
Czyżby ci groził?
Mary, why can't you look at me?
Popatrz na mnie.
What did Mark do to you?
Co Mark ci zrobił?
Did he threaten you?
Groził ci?
Just give me a second, all right, Mason?
Daj mi trochę czasu.
He either did or said something to you.
Zrobił coś albo powiedział.
Tell me what happened.
Co się stało?
I'm just fine.
Już wszystko w porządku.
If you don't tell me, I'm going to get to him.
Jeśli mi nie powiesz, dowiem się od niego.
Mason, just forget it, please.
Proszę, zapomnij o tym.
Well, how can I?
Nie mogę.
Look at you. You're in tears. You won't confide in me?
Patrzę na twoje łzy, a ty milczysz.
Mary, if he's hurt you, I'll have him killed.
Jeśli cię skrzywdził, zabiję go.
Don't say that, Mason.
Nie mów tak.
Say what?
Jak?
Hi, Mary.
Cześć, Mary.
Ted, would you leave us alone for a minute?
Zostaw nas samych.
Oh. Yeah, I'm sorry if that's what you want.
Przepraszam.
Yeah, that's what I want.
Jak chcecie. Chcemy.
Mary, why the suitcase?
Po co ci walizka?
I'm on my way to meet somebody.
Jestem w drodze na spotkanie.
Who?
Z kim? Z kimś, u kogo na razie zamieszkam.
Somebody I will be staying with for a while, Mark, and I will let you know when I'm ready to
Powiadomię cię, kiedy będę gotowa do rozmowy.
Mary, please, just
talk to you.
Poświęć mi choć chwilę.
give me a second, will you?
For what?
Po co? Nie powiesz mi, gdzie się zatrzymasz?
Well, aren't you gonna let me know where you're gonna be?
No.
Nie.
All right, then.
Trudno.
Then let me thank you.
Chcę ci podziękować.
I guess you didn't say anything to Mason.
Domyślam się, że nie powiedziałaś Masonowi.
I appreciate that.
Jestem ci wdzięczny.
Mark, I did it for Mason's sake, not for your sake.
Zrobiłem to dla Masona, nie dla ciebie.
I knew how upset he would be if he found out what happened, and I didn't want him to be get into trouble.
Gdyby wiedział, co się stało, byłby wściekły. Nie chciałem, żeby ściągnął na siebie kłopoty.
Mary, you seem to be...
Masz ustalony pogląd na wszystko, ale się mylisz.
You have a mindset about this thing that you're wrong.
Ja cię nie zmusiłem.
I didn't force you.
Oh, you forced me.
Zmusiłeś.
No.
Nie.
You're my wife.
Jesteś moją żoną.
I made love to you. That's all.
Kochaliśmy się, nic więcej.
Now, if you just see it that way, we might have a chance to salvage our marriage.
Jeśli spojrzysz na to w ten sposób, zdołamy uratować nasze małżeństwo.
Except that's not the way it happened, Mark.
Niestety to nieprawda.
You took me against my will.
Wziąłeś mnie wbrew mojej woli.
It's not the way I remember it.
Pamiętam co innego.
I remember there was a certain amount of willingness on your part.
Niejaką zachętę z twojej strony, przyzwolenie.
No, there was no willingness, not ever.
Nie zachęcałam cię nigdy, nigdy.
Then we disagree.
Trudno nam się zgodzić.
Why can't you try to forget it so we can try again?
Zapomnij o wszystkim i spróbujmy jeszcze raz.
You're really out of your mind, you know that?
Zupełnie oszalałeś.
That's no way to talk.
Nie mów do mnie w ten sposób.
I don't want to talk to you at all, Mark.
Wcale nie chcę z tobą rozmawiać.
So don't try and find out where I'm going, all right?
Nie próbuj mnie odnaleźć. Nie chcę cię widzieć.
I don't want to see you. I want to be left alone.
Chcę być sama.
Look, I
Doceniam
do appreciate what you've done.
to, co zrobiłeś.
I just told you. I didn't do it.
Powiedziałam, że nie zrobiłem tego dla ciebie.
I'm not talking about that.
Mówię o chwili, kiedy się kochaliśmy.
I'm talking about us making love.
Dzięki tobie odzyskałem szacunek dla samego siebie.
Giving me back my self-respect, Mary, and I'm very grateful for that.
I'm really sorry it took something so ugly to make you respect yourself more.
Przykro mi, że musiałeś zrobić coś tak ohydnego, aby go odzyskać.
I guess that's kind of who I am.
Nareszcie wiem, jaki naprawdę jesteś. Nawet nie wiesz, Zofio, jak bardzo jestem ci wdzięczna.
Sophia, I am so grateful for you letting me stay with you like this. I can't even tell you.
All right.
Dobrze.
Thanks. See you later.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Mason,
Looking all over town for you, and now I find you with a suitcase.
Szukałem cię w całym mieście.
Where are you going?
Znalazłem ciebie i walizkę.
I'm going to stay with a friend for a couple of days.
Dokąd jedziesz? Zamieszkam u przyjaciółki na jakiś czas.
Well, I know it's not back to the convent.
Wiem, że nie wracasz do klasztoru.
I saw Mother Isabel.
Rozmawiałem z matką Izabelą.
She asked me to give you this.
Prosiła, aby ci to oddać.
Thank you.
Dziękuję.
Better go.
Pójdę już.
Mary, Mark told me why you've been so upset.
Mark powiedział mi, dlaczego jesteś zdenerwowana.
What did he tell you?
Co ci powiedział?
Is
He said he told you that he's well again, that he's no longer in.
Podobno jest już zdrowy. Już nie jest impotentem.
that what he said?
Tylko tyle?
Yeah?
Tak.
I would think that would make it easier for you to leave.
Myślałem, że teraz łatwiej będzie ci od niego odejść.
You won't be leaving anybody who's disabled, disadvantaged in any way.
Nie opuszczasz człowieka ułomnego.
What's the matter?
Co się stało?
Oh, I don't know, Mason.
Nie wiem.
Nothing seems clear to me anymore.
Już nic nie wydaje mi się proste.
Don't say that.
Nie mów tak.
Anyway, I'm going away for a few days to just think about things and try and get them sorted out.
Wyjeżdżam na kilka dni, żeby wszystko przemyśleć i uporządkować.
What thing?
Wszystko?
Everything, my life,
Wszystko. Moje całe życie.
Let me go with you.
Zabierz mnie z sobą.
I can help.
Przydam ci się. Nie.
something I have to do on my own.
Sama muszę się z tym uporać.
I better leave or
Lepiej już pójdę, bo jeśli zostanę i zaczniemy rozmawiać, nie odejdę.
anymore.
Then stay.
Więc zostań.
Talk to me.
Rozmawiaj ze mną.
I can't.
Nie mogę.
I just confuse me.
Gubię się jeszcze bardziej.
I'll call.
Zadzwonię do ciebie. Otrzymaliśmy wiadomość, że potrzebna jest pielęgniarka.
The nurse was needed?
She is.
Tak, pilnie.
Urgently. I'll take care of this.
Ja się tym zajmę, James.
James? Yes, sir.
Tak, proszę pana.
Don't be angry.
Nie złość się na mnie.
Mason!
W klinice jest dużo pracy.
The clinic was busy. I left people there who needed care because I thought there was a crisis here.
Zostawiłam ludzi potrzebujących pomocy, ponieważ sądziłem, że tu coś się stało.
There is.
Stało się.
My life is falling apart, and I don't know why.
Moje życie rozpada się i nie wiem dlaczego.
Did I dream what happened between us?
Czy to, co zaszło między nami, to sen?
We were talking about marriage.
Rozmawialiśmy o małżeństwie.
My life finally had some direction.
Wreszcie miałem w życiu jakiś cel.
It had some meaning.
Coś się liczyło i nagle...
Now, all of a sudden, will you stay with me just a minute?
Zostań ze mną przez chwilę.
We don't have to talk about Mark or marriage or anything else.
Nie musimy rozmawiać o Marku, o małżeństwie.
Just stay with
Tylko zostań ze mną.
No, I have to get back.
Muszę wracać.
me. You didn't get somebody to cover for you at the clinic?
Nikt nie może cię zastąpić w klinice?
I bet you did.
Założę się, że tak.
You did.
Na pewno.
Mason, I have to call in and tell them it was a false alarm and see if they still need me there.
Zadzwonię i powiem im, że to był fałszywy alarm. Dowiem się, czy jestem potrzebna.
I'll wait.
Zaczekam.
And they won't.
Nie będą cię potrzebować.
Look how I didn't agree to stay for lunch.
Nie mogę zostać na lunch.
You're not going to let it go to waste.
Nie pozwolisz chyba, żeby się zmarnował.
Why do you do this, Mason?
Dlaczego to robisz?
Do what?
Co?
Why do you concoct these elaborate devices to make me feel guilty for leaving?
Dlaczego robisz wszystko, żebym czuła się winna, że odchodzę?
Just a bowl of soup.
To tylko talerz zupy.
Yeah, except that I bet that you ordered souffle for dessert.
Tak. Założę się, że zamówiłeś suflet na deser.
And they said it would take 45 minutes.
Powiedzieli, że zajmie im to 45 minut.
I told them make it an hour and a half, and you got a deal.
Poprosiłem, że może być nawet półtorej godziny. Wybór należy do ciebie.
I'm not staying here an hour and a half.
Why not?
Nie zostanę tu półtorej godziny. Dlaczego?
Because I have to get back to the clinic.
Ponieważ muszę wracać do kliniki.
I bet they said that everything was fine there.
Powiedzieli, że wszystko jest w porządku?
Yeah.
Tak.
So, relax.
No więc odpręż się.
Can't relax, Mason. I have to be on the alert.
Nie mogę się odprężyć, muszę być czujna.
I never know what you're going to do next.
Nigdy nie wiem, co za chwilę zrobisz.
How's the soup?
Smakuje ci zupa?
It's very
Jest bardzo dobra.
fine. You think that you can get me talking a little bit, and then have a little bit of soup, and the next thing I know, the whole afternoon is gone.
Myślisz, że możesz ze mną trochę porozmawiać, potem łyżka zupy, później znowu coś i tak minie całe popołudnie?
Is that how I operate?
Taki mam styl działania.
Oh, that's how you operate. I ought to know.
Tak, taki jest twój styl. Powinnam o tym wiedzieć.
That makes me sound pretty unethical.
Uważasz, że postępuję nieetycznie?
You said it, not me.
Ty to powiedziałeś, nie ja.
Well, I could have had us picked up and dropped off somewhere terribly remote and no one would ever find us.
Ale mogłem cię zabrać w jakieś okropne, odludne miejsce, gdzie nikt by nas nie znalazł. Co wolisz?
Do you prefer jungle or desert?
Pustynię czy dżunglę?
Neither.
Ani jedno, ani drugie.
Just a game, humor.
To tylko zabawa. Grasz?
Well, then, see, the jungle.
Powiedzmy, że dżungla.
You never know what you're going to run into in the jungle.
Nigdy nie wiesz, co cię może spotkać w dżungli.
Boa constrictors, man-eating cats,
Boa dusiciel, ludzie jedzący koty,
Spiders.
spiders.
pająki, pająki.
Whereas the desert, of course, you can see what's coming,
Ale na pustyni wszystko tam widać jak na dłoni.
You like to be prepared.
Lubisz być przygotowana?
don't you?
A ty nie?
Yeah, is that your only reason for choosing the desert?
Tak. Czy dlatego wybrałaś pustynię?
You obviously think I have another reason.
Oczywiście. Sądzisz, że mam inny powód?
Oh, I don't know.
Nie wiem.
Something about the allure of a silken tent out
Taka przynęta, piękny namiot w środku pustyni.
in the middle of nowhere.
Ty i ktoś jeszcze.
You and somebody else all by yourselves, out under the stars.
Zupełnie sami, pod gwiazdami. Czy może być coś romantyczniejszego?
What could be more romantic?
I wasn't thinking of that.
Nie chcę o tym myśleć.
It's all I can think about.
A ja tylko o tym myślę. Nie myśl.
Not asking you to forget it was a perfect night of my life.
Nie proś mnie, żebym zapomniał o najwspanialszej nocy mego życia.
It was perfect.
Było wspaniale.
Doesn't mean it's supposed to last.
Ale nic nie trwa wiecznie.
You don't mean that.
Nie myślisz tak.
How is it, Mason, that you always know what I mean better than I do?
Ty zawsze wiesz, co ja myślę. Bo znam cię, Mary.
Because I know you. I know everything about you.
Wiem wszystko o tobie. Z wyjątkiem tego, dlaczego przede mną uciekasz.
Except why you keep running away.
You know, you said that we weren't going to talk about that, and then you work the conversation around so that we can't talk about anything else.
Powiedziałeś, że nie będziemy o tym rozmawiać, a potem tak pokierowałeś rozmową, że tylko o tym rozmawiamy.
Guess that's another strike against me in the unethical column.
To jeszcze jeden kamyczek do ogródka moich nieetyczności.
Well, I'm
Jestem pewna, że to nie było zamierzone.
sure it was unintentional.
Not on your life.
Z pewnością nie.
Do you remember?
Pamiętasz?
I remember.
Pamiętam.
So beautiful.
Pięknie tu.
So are the memories.
Wspomnienia też są piękne.
In case you've forgotten.
Na wypadek, gdybyś zapomniała.
I'm not likely to forget.
Raczej nie zapomnę.
I'm not either.
Ja też nie.
It was a very important time when we were here together.
Tutaj przeżyliśmy bardzo ważną chwilę.
Why did you bring me here, Keith?
Dlaczego mnie tu przywiozłeś?
I only promised that I wouldn't talk about it.
Obiecałem tylko, że nie będziemy o tym rozmawiać.
I haven't.
I nie robię tego.
But this place is about us, Mary.
To miejsce nas łączy, Mary.
I want you to hold on to it.
Chciałbym, żebyś się do niego przywiązała.
Don't ever forget it.
Nigdy o nim nie zapomnij.
And I want you to know that it can always be that way for us if we want it to be.
Chcę, żebyś wiedziała, że jeśli będziemy tylko chcieli, zawsze będzie na nas czekało.
Are you listening?
Słuchasz mnie?
I'm listening.
Słucham.
And listen closer.
To posłuchaj mnie uważnie.
I love you, Mary.
Kocham cię.
I love you, and I always will.
Kocham cię i zawsze będę cię kochał.